Witam i zapraszam na recenzję gry lego The Hobbit. Lego The Hobbit to gra autorstwa studia brytyjskiego Traveller's Tales, wchodzącego w skład Warner Bros. Interactive Entertainment. Została ona oparta na dwóch filmach nawiązujących do Hobbita, będącego przedstawicielem swoistej klasyki literatury fantasy. Studio przyjęło konwencję ukazania świata przy użyciu klocków Lego, co od wielu lat jest już ich wizytówką. Gra wprowadza nas w przemyślany świat wykreowany przez znakomitego pisarza fantasy Johna Tolkiena. Dla osób, które przeczytały książkę Hobbit tam i z powrotem, albo obejrzały filmy, które są ekranizacją tej książki, fabuła nie będzie żadnym zaskoczeniem. Przygody Hobbita, Czarodzieja oraz kompanii krasnoludów jak po nitce wiodą nas ze spokojnego Shire do samotnej góry. W grze mamy szansę pokierować każdym uczestnikiem wyprawy, co początkowo może być problematyczne, ale na dłuższą metę nie jest ciężkie do opanowania. Krasnoludy różnią się nie tylko wyglądem, ale także ekwipunkiem oraz umiejętnościami. Niektóre okażą się pomocne podczas gromadzenia surowców, a inne umożliwią kompanom dostanie się do trudno dostępnych miejsc. Większość walczy przy pomocy toporów, ale zdarzają się także młoty, łuki, a nawet proce. Jak zawsze w tego typu grach pierwsze skrzypce grają łamigłówki. Rozgrywka skierowana jest przede wszystkim do najmłodszych, ale zagadki potrafią rozruszać także szare komórki starszych odbiorców. Niektóre z nich są ambitne, inne powtarzalne, a zdarzają się także irytujące. Jako całokształt wychodzą jednak obronną ręką, a sporadyczne sytuacje, w których gracz łapie się za głowę, nie psują radości z rozgrywki. Osobiście podchodziłem do tej gry z entuzjazmem, ale jednocześnie pewnego rodzaju dystansem. Wiedziałem, że w docelowej grupie odbiorców są osoby sporo młodsze ode mnie i dlatego ciężko mi było uwierzyć, że w kilku miejscach musiałem solidnie pogłówkować. Standardowo mam kilka uwag, ale jednocześnie muszę przyznać, że grało mi się przyjemnie i w przyszłości na pewno chętnie będę wracał do tej produkcji. Główny minus to brak możliwości przewijania filmów, których w grze jest dużo. O ile za pierwszym razem nie jest to istotne, o tyle obawiam się, że kolejne podejścia mogą być przez to frustrujące. Ponadto irytowało mnie, że kiedy nie mogłem dostrzec prostego rozwiązania zagadki, musiałem niszczyć wszystko wokół, licząc, że z niezliczonych beczek i skrzyń wypadnie coś, co pozwoli mi kontynuować grę. To jednak z grubsza tyle, jeżeli chodzi o wady. Mniej więcej połowa gry zajęła mi 3 godziny, więc myślę, że długość głównego wątku fabularnego przy pierwszym podejściu mogę oszacować na 6 godzin. Moim zdaniem wynik bardzo przyzwoity. Pozostaje oczywiście powrót do gry w tak zwanym wolnym trybie i zbieranie znajdziek, sekretów itd., co na pewno niebotycznie wydłuża długość rozgrywki.
Lego The Hobbit to gra zawierająca ogromne pokłady pozytywnej energii. Nie jest zaskakująca pod względem fabuły, ale prezentuje bardzo dobry poziom i mogę ją polecić ze spokojnym sumieniem każdemu fanowi książek Tolkiena. Uważam, że w skali 10 punktów zasługuje na subiektywną ósemkę. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych recenzjach.
Screaming out, and I see fire.